Cześć, z tej strony Polonius, a to jest audycja z legendarnego fandomu, podczas której wybierzemy się w podróż po historii fandomu Bronies. Wojna o four chan na przełomie lutego i marca dwa tysiące jedenastego roku, choć zakończona zwycięstwem dla Bronych i powrotem do statusu quo, zainicjowała pewne zmiany w fandomie. Dotychczas mocno skupieni na tym imageboardzie fani powoli zaczynają szukać innych miejsc, które mogliby nazwać domem, zabierając oczywiście ze sobą kolorowe kucyki. Powoduje to, że pastelowe psiołki zaczynają zalewać już nie tylko four chan, ale także inne popularne zakątki internetu, trafiając w orbitę zainteresowań coraz szerszej społeczności. Choć Equestria Daily stanowi ładną wizytówkę fandomu, prezentując w przystępny sposób jego twórczość i najnowsze wieści ze świata dotyczące serialu i marki My Little Pony, będąc blogiem nie pozwala na zbyt wygodną wymianę zdań i poglądów. Nie wszystkim nowym bronym zaś odpowiada specyficzne czanowe środowisko, niezależnie czy jest to four chan z napięciami między bronymi i niebronymi, czy kucykowe M L P Chan i Pony Chan. Ponadto prędkość, z jaką rozwija się ten fandom, w połączeniu z niespotykaną kreatywnością powoduje, że dotychczasowe środki zwyczajnie nie wystarczą dla wszystkich chcących w jakiś sposób wyrazić siebie. Pojawia się muzyka, animacja czy projekty programistyczne obok już obecnych rysunków czy fanfików. Zaczynają więc powstawać masowo mniej i bardziej wyspecjalizowane portale internetowe, takie jak fora czy blogi. Zalew Equestria Daily opowiadaniami fanów wymusza powstanie repozytorium fanfików, takich jak FimFiction, założone dziesiątego lipca dwa tysiące jedenastego roku. Ogrom artów przyczynia się do stworzenia stron typu Brony Boru czy Ponyboru, archiwizujących rysunkową twórczość. Bronies mogą wspólnie oglądać streamy premierowych odcinków, czy urządzać noce filmowe na portalach typu Brony State, a na CinchTube regularnie odbywają się kucykowe maratony. Powstają fora R P G owe, a nawet portal społecznościowy rainbow dash kropka net, wiele z nich istniejących do dzisiaj. Pojawia się strona z memami My Little Brony, będąca częścią Cheeseburgera. Na czanach i forach pytanie Which pony is the best pony wywołuje żywe dyskusje przeobrażające się nieraz w kłótnie, którym dorównywać może jedynie konflikt między zwolennikami księżniczki Celestii zrzeszonymi w Solar Empire, a lunarnymi z New Lunar Republic. Powoli powstają też tumblrowe blogi o tematyce Ask the Pony, w których na pytania czytelników odpowiadają narysowane przez rysownika postacie. Jednym z najbardziej poczytnych jest Ask Princess Molestia, prowadzone przez John Joseko, którego główną bohaterką jest alter ego księżniczki Celestii, lubiąca wykorzystywać seksualnie inne kucyki księżniczka Molestia. Blog bazuje często, choć nie wyłącznie, na sugestywnym humorze, nigdy jednak nie wkracza na poziom pornografii i klopów.
Co zdaje się być zaskakujące, fandom nie tylko ani trochę nie przyhamował po zakończeniu emisji pierwszego sezonu szóstego maja, ale też duża część tych inicjatyw powstała podczas przerwy trwającej do siedemnastego września. Jednak spotkania w internecie przestają wystarczyć i już w pierwszej połowie dwa tysiące jedenastego roku zaczynają być organizowane pierwsze luźne spotkania bronych w realnym świecie, znane na zachodzie jako Brony Meetups, które stopniowo zyskują na popularności, aż w końcu dwudziestego piątego czerwca dwa tysiące jedenastego roku w Nowym Jorku odbywa się pierwszy konwent dla bronych o nazwie Bronycon. Choć warto tu jednak dodać, że najstarszym konwentem dla dorosłych fanów marki My Little Pony jest brytyjski U K PonyCon, istniejący od dwa tysiące czwartego roku i działający po dziś dzień. Na pierwszym Bronyconie zjawia się około stu uczestników i ma on charakter porównywalny z naszymi swojskimi większymi ponimitami. Z jedynym gościem specjalnym w postaci założyciela Rainbow Dash kropka net, Kabala. Sukces konwentu zachęca do zorganizowania kolejnego. Już dwudziestego czwartego września odbywa się druga edycja, na której pojawia się pierwszy raz osoba związana z serialem, szef zespołu animatorów Jason Thiessen. Liczba uczestników zaś ulega potrojeniu. Pojawienie się tak znacznej persony na wydarzeniu fanowskim nie dziwi, bo w drugiej połowie dwa tysiące jedenastego roku dorośli fani pastelowych koników są już w świadomości mainstreamowych mediów. Prasa analogowa i cyfrowa oraz telewizja nie może nadziwić się temu fenomenowi, a do lubienia serialu My Little Pony Friendship is Magic przyznają się osoby publiczne, takie jak piosenkarz Andrzej Bouquet czy prezydent Bill Clinton. Nie zmienia to jednak faktu, że broni stereotypowo postrzegani są jako banda zboczonych, grubych i zapuszczonych trzydziestoletnich mężczyzn. Hasbro i studio D H X Media dosyć szybko nawiązują kontakt z fanami, przede wszystkim za pośrednictwem Equestria Daily. Do redakcji bloga trafiają oficjalne materiały promocyjne, nierzadko przygotowane specjalnie dla nich, takie jak poszerzona wersja klipu Equestria Girls, kucykowej przeróbki piosenki California Girls Katy Perry, mającej promować nadchodzący drugi sezon, czy wersja recenzencka interaktywnej książki Twilight Sparkle Teacher for a Day. czternastego i szesnastego września dwa tysiące jedenastego roku pojawiają się także wywiady z Jasonem Thiessenem i Lauren Faust. Kontakt z fanami nie ogranicza się jednak wyłącznie do Equestria Daily. Przykładowo bronemu Beetle Dude sześćdziesiąt cztery, który opublikował na YouTubie nagrania ze szkolnej prezentacji z fizyki na temat nieścisłości w serialu, Hasbro przekazuje pokaźny zestaw zabawek.
Sielankową sytuację prężnie rozwijającego się fandomu psują jedynie wciąż tlące się konflikty na forczanie. dwudziestego drugiego października dwa tysiące jedenastego roku, w dniu premiery odcinka Luna Eclipsed, założyciel imageboardu, Mood, rozpoczyna kolejną czystkę kucykowych threadów, polecając bronym, aby przenieśli się na swoje własne strony. Konflikt ten nie osiąga już jednak takich rozmiarów jak ten z początku roku, bowiem rosnący fandom coraz bardziej traci swoje forczanowe korzenie. Co jednak z samym serialem? Niezmiennie cieszy się ogromną popularnością. Statystyki zamieszczone na Equestria Daily przed premierą drugiego sezonu wskazują, że umieszczane jeszcze wtedy na YouTubie odcinki mają co najmniej pięćset tysięcy wyświetleń, najczęściej oscylując wokół liczby dziewięciuset tysięcy. Tak duży sukces serialu zachęca Hasbro do wzmożonej akcji marketingowej, nieraz przy okazji puszczając oko w kierunku fanów. Wspomniana już piosenka Equestria Girls zawiera w sobie chociażby słowo bronies. Zainteresowanie wzbudza też billboard Bridal Maids, mocno zainspirowany filmem Bridesmaids, z Main Six podejrzliwie łypiącymi spod łba, kontrastujący ze stereotypowymi posterem bajki dla dzieci. Kampania reklamowa okazała się nie być przesadzona, gdyż premierowy odcinek drugiego sezonu The Return of Harmony Part one, w którym bohaterki muszą się zmierzyć z panem chaosu Discordem, został bardzo ciepło przyjęty przez fanów, a sam główny zły do dzisiaj zajmuje wysoką pozycję w rankingach złych postaci, nie tylko zresztą jedynie w serialu My Little Pony. Premiera drugiego sezonu jest też wyjątkowa dlatego, że The Return of Harmony jest ostatnim dwuodcinkowym epizodem, który nie został wyemitowany w całości jednego dnia, zmuszając fanów do czekania na koniec historii przez cały tydzień. A jak sprawa wyglądała w Polsce? Podobnie jak fandom światowy, także i nasz wywodzi się w dużej mierze z czanów Karaczana, Polfursu i międzynarodowego boardu na Ponyczanie. Także analogicznie do zachodu, polscy bronies dostrzegają potrzebę organizacji własnego miejsca w internecie, mogącego przyciągnąć ludzi nie przesiadających na czanach. W tym to właśnie celu, piątego lipca dwa tysiące jedenastego roku, powstaje blog For Glorious Equestria, założony przez wywodzącego się z Polfursu Merjumpa. I podobnie jak pół roku temu Equestria Daily, szybko staje się dominującym portalem polskiego fandomu, skupiając się na promowaniu twórczości fanowskiej, w szczególności ojczystej. Służy też jako platforma do ogłaszania ponimitów, w czym ma pomóc choćby akcja Ponimit w Twoim mieście, której pierwsza edycja odbyła się siedemnastego grudnia dwa tysiące jedenastego roku. Polegała ona na zbieraniu się pod ważnym budynkiem administracyjnym w danej miejscowości, na przykład ratuszem, o dwunastej w każdą, mniej więcej, pierwszą sobotę miesiąca, mając ze sobą jakiś kucykowy znak rozpoznawczy, czy choćby nucąc Winter Wrap-Up.
Akcja ta jednak nie była wycelowana w największe ośrodki miejskie, które zdążyły zorganizować się już lokalne fandomy. Najstarszym z nich jest fandom warszawski, który zawiązał się dwudziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące jedenastego roku na pierwszym polskim spotkaniu bronych, Ponimicie, zorganizowanym przez użytkowników Polfursu i Ponyczana. Choć pojawiło się na nim raptem pięć osób, na kolejnych mitach liczebność systematycznie rośnie, a spotkania w stolicy organizowane są właściwie nieprzerwanie co tydzień, w soboty aż do pandemii COVID dziewiętnaście. W tym okresie warszawskie Ponimity odbywają się najczęściej w kawiarni Paradoks. Wtedy jeszcze przy ulicy Jezierskiego, nieopodal liceum imienia Stefana Batorego. Choć zdarzają się też mity w innych miejscach, na przykład sesja zdjęciowa w malowniczych bunkrach. Standardowo spotkania zaczynają się o godzinie piętnastej i po około dwóch godzinach bronis przechodzą do położonego w samym centrum przy Alejach Jerozolimskich Decha Smyku, by pooglądać zabawki oraz czasem coś kupić, a następnie udają się do położonego naprzeciwko K F C. Szybko jednak dochodzi do zgrzytów z obsługą kawiarni Paradoks, gdyż w grupie złożonej przeważnie z osób w wieku późnogimnazjalnym lub wczesnolicealnym mało kto chce cokolwiek zamawiać. Jeden z bronych, Olchado, proponuje wprowadzenie opłaty dwóch złotych od każdego, jednak zostaje to przez społeczność odebrane jako chęć zarobienia na fandomie. Nie bez znaczenia jest też fakt, że Olchado prowadził na mitach sprzedaż przypinek, w efekcie czego powstaje nie do końca zdrowa atmosfera, a sam Olchado niedługo potem wycofuje się z fandomu. Niedługo potem ponimity, których nazwa wywodzi się bezpośrednio od futrzakowych furmitów, zostają zorganizowane także w innych dużych ośrodkach, takich jak Katowice, Trójmiasto czy Kraków. Ten ostatni zresztą w grudniu staje się najszybciej rosnącym fandomem lokalnym w kraju. Szybko też pojawia się zjawisko gościnnego przyjeżdżania na mity do innych miast. W roku dwa tysiące jedenastym Warszawa przoduje także w innych innowacjach. Wprowadza chociażby niebieski zeszyt, w których prowadzone są listy obecności, zapoczątkowuje tradycję oglądania premier odcinków My Little Pony Friendship is Magic, poczynając od Luna Eclipse i trwającą do trzeciego sezonu, oraz tworzy grupę facebookową Warszawa Bronies, na której zresztą obecnie mam przyjemność być jednym z adminów. Założona przez Olchato dwudziestego drugiego października jest starsza od pierwszej, nieistniejącej już Bronies Polska, założonej dopiero w styczniu dwa tysiące dwunastego roku. F G E i tworzące się grupy facebookowe nie były jedynymi miejscami dla polskich bronych. trzynastego sierpnia dwa tysiące jedenastego roku powstało forum M L P Polska, założone przez Jadgoleka i Herbiego, wywodzących się z forum League of Legends, gdzie istniała spora grupa fanów i antyfanów kucyków. I to właśnie ci drudzy zaproponowali, by broni stworzyli swoje własne forum.
Nie tylko jednak fandomem żyje Brony i istotny, przynajmniej w początkowym okresie broniactwa, jest także serial. Tutaj polscy fani nie byli zbyt rozpieszczani przez ojczysty dubbing, który podczas pierwszych sezonów pojawiał się ze sporym opóźnieniem w stosunku do oryginału. Ratunkiem były jednak napisy sporządzane do końca dwa tysiące jedenastego roku przez Obsession Octopusa, których cechą charakterystyczną było używanie kolorów do rozróżnienia kwestii poszczególnych postaci, niespotykane później aż do czasów Sparkle Subs. Co ciekawe, Obsession Octopus nie tylko nigdy nie uważał się za Bronego, ale też wielokrotnie mówił o pogardzie dla fanów i krytyce F G E. Wraz z początkiem dwa tysiące dwunastego roku oficjalnie zakończył działalność z powodów groźby sprawy sądowej za łamanie spraw au-, autorskich. Ale jego wcześniejsze zachowanie może wskazywać, że był to jedynie pretekst do zerwania z fandomem. Zastanówmy się przez chwilę, jak wyglądało życie przeciętnego Bronego w dwa tysiące jedenastym roku. Oczywiście w miarę na bieżąco śledził serial, który emitowany był w każdą sobotę, z przerwą między dwoma pierwszymi sezonami od szóstego maja do siedemnastego września. Mógł też kolekcjonować zabawki, takie jak najbardziej typowe Playful Ponies z czesalną grzywą i ogonem, czy Blind Bagi, czyli małe figurki wydawane w zamkniętych saszetkach. W przypadku tych drugich zresztą, choć w zamyśle kucyki w nich znajdowały miały być całkowicie losowo, szybko rozpracowano numerację serii, umożliwiając sprawdzenie, co znajduje się w środku opakowania bez jego otwierania. Poza tym na amerykańskim rynku pojawiły się kucykowe zabawki w McDonald's, będące mniejszymi i biedniejszymi wersjami Playful Ponies. Oczywiście jednak wszystkie one były skierowane do małych dziewczynek. O figurkach dla fanów sprzedawanych masowo pokroju tych od Funko, Bishuijo czy nawet serii Guardians of Harmony jeszcze nikt na poważnie nie myślał. Choć życie fanowskie w pierwszej połowie dwa tysiące jedenastego roku skupione było głównie w internecie, to pod koniec roku spotkania lokalnych bronych odbywają się na całym świecie, choć jeszcze sporadycznie przybierają postać bardziej zorganizowanych ponimitów. Częstym widokiem na nich są ludzie w kucykowych t-shirtach z przypinkami i figurkami kucyków. Pojawiają się też inne gadżety w postaci zeszytów czy krawatów z kucykowymi nadrukami. Pluszaki praktycznie jeszcze nie występują, a nieliczni posiadacze najczęściej uszyli je sobie sami. dwa tysiące jedenasty rok to także wysyp uważanych za kultowe dzieł każdego filaru twórczości fanowskiej. Choć planowałem w jednej audycji zawrzeć je wszystkie, okazało się to niemożliwe, stąd dzisiaj przyjrzymy się jedynie fanfikom, zostawiając muzykę, animację i oprogramowanie na kolejny odcinek.
Jak być może pamiętacie z poprzedniego epizodu, pierwszym uważanym za kultowym fanfikiem jest Cupcakes pióra Sergeanta Sprinklesa, wydane dwudziestego piątego stycznia dwa tysiące jedenastego roku na four chanie. Większość opowiadań wydawana jest jednak na Equestria Daily, choć istnieje już pierwsza próba stworzenia kucykowego portalu na wzór fanfiction kropka net. Niestety jednak zniknął on całkowicie w mrokach dziejów, zastąpiony przez do dzisiaj działające FimFiction, założone dziesiątego lipca dwa tysiące jedenastego roku. Wróćmy jednak do pierwszej połowy roku. Kolejnym wartym odnotowania fanfikiem, zgoła odmiennym od Cupcakes, jest wydane ósmego marca Bubbles pióra Fluffypuff, choć w momencie wydania autor pozostaje anonimowy. Fanfic opisuje dzieciństwo Derpy oczami małej klaczki z zaburzeniem rozwoju, przede wszystkim tłumacząc smutną historię powstania znaczka. Otwarte zakończenie pozostawiało czytelników na tyle roztrzęsionych, że powstała jego alternatywna, szczęśliwa wersja napisana przez Bowtara. Fanfiki to jednak nie tylko krótkie twory, o czym świadczy napisany przez Kakat Fallout Equestria, którego pierwsze fragmenty opublikowano dwunastego kwietnia. Ten crossover My Little Pony Friendship is Magic z serią gier Fallout, dziejący się dwieście lat po wojnie na Megaczary, która przekształciła Equestrię w postnuklearne pustkowie, przez długi czas pozostawał w powszechnej świadomości najdłuższym tekstem pisanym fandomu, liczącym sześćset czternaście tysięcy słów, czyli dwa tysiące pięćdziesiąt stron. Choć ostatnie rozdziały wyszły dwudziestego grudnia dwa tysiące jedenastego roku, to magia Fallouta trwa do dzisiaj. Powieść doczekała się wielu pięknych wydań papierowych, w tym polskiego z dwa tysiące siedemnastego roku od Sana, czy, będącego obecnie w przedsprzedaży, od Ministry of Image oraz co najmniej kilku audiobooków. Wytworzony wokół niej podfandom nieprzerwanie produkuje rysunki, animacje, gry czy fanfiki, z których jeden, Project Horizon, ponad dwukrotnie przekracza objętościowo oryginał. Jako ciekawostkę wspomnę też, że post na Equestria Daily o fanfiku ozdabia rysunek kucyka w Power Armorze z dwudziestego siódmego marca, który na potrzeby powieści został lekko przerobiony. W oryginale tytuł brzmi Fallout trzy, będąc grą słowną i łącząc tytuły gry z angielskim słowem oznaczającym śrebaka. Fallout Equestria nie jest jednak jedyną popularną powieścią wydaną w tym okresie. To samo miano może nosić Past Sins Pena Stroke'a, publikowane od osiemnastego czerwca do dwudziestego dziewiątego sierpnia. Jest to opowieść o Nyx, małej klaczce będącej wynikiem nieudanego obrzędu mającego za zadanie przywrócić Nightmare Moon. Zagubione w lesie Everfree Alicorniątko znajduje Twilight Sparkle, która próbuje je wychować, ukrywając przy tym jej prawdziwą naturę. Fanfic ten także doczekał się wielu inspirowanych nim dzieł fanowskich, w tym licznych wydań książkowych, także w języku polskim.
Kolejną powieścią wśród fanfików jest Crisis Equestria pióra Ganon F L C C L, którego pierwszy rozdział został opublikowany dziewiątego sierpnia dwa tysiące jedenastego roku. Fabuła opowiada o Mane Six, które przechodząc przez magiczny portal trafia do alternatywnego świata, podzielonego na dobrą i złą połowę. Ta pierwsza przypomina Equestrię, druga zaś jest połączeniem niebezpiecznych pustkowi i wielkich metropolii, w jednej z których lądują bohaterki. Aby powrócić do domu, zmuszone są przedostać się na drugą stronę, walcząc po drodze ze swoimi alter ego, będącymi ich całkowitym przeciwieństwem. Sam fanfic powstawał zresztą dosyć długo, bo prawie osiem lat, z czteroletnią przerwą między rozdziałami trzydziestym ósmym i trzydziestym dziewiątym. Doczekał się też w dwa tysiące trzynastym roku niepełnego polskiego wydania książkowego, obejmującego pierwsze dziesięć rozdziałów. Pora jednak powrócić do źródeł i przywitać kolejny tytuł z gatunku gore. Pod koniec sierpnia, zainspirowany utworem Wooden Toastera, Aurora Dawn publikuje Rainbow Factory. Jest to opowieść o Scootaloo, która po niezdanym egzaminie z latania trafia do tytułowej fabryki tęczy, gdzie poznaje mroczną tajemnicę jej wytwarzania. Nieporównywalnie mniej drastyczne niż Cupcakes opowiadanie do dzisiaj inspiruje wielu twórców, a jego popularność sprawiła, że w świadomości fanów błędnie przyjmuje się, że to piosenka Wooden Toastera powstała po fanfiku, a nie tak jak jest w rzeczywistości, na odwrót. Ciekawostką jest też fakt, że w Polsce przez pewien czas działał projekt stworzenia animowanego filmu na podstawie dzieła. Ostatnim z kultowych, choć zdecydowanie nie ostatnim z ciekawych, jest wydane dwudziestego szóstego września przez Rob Kikeran pięćdziesiąt trzy My Little Dashi. Zainspirowany przez serię grafik Opposite Brosa ukazujące źrebięce bohaterki My Little Pony Friendship is Magic w naszym świecie, fanfic opowiada o Bronym, który pewnego razu znajduje na ulicy karton z śpiącą małą Rainbow Dash w środku. Zabiera ją do domu i zaczyna wychowywać jak córkę. Opowiadanie mocno grało na uczuciach czytelnika. Samemu zresztą uroniłem na nim ostatnie łzy wzruszenia w swoim życiu. Nic więc dziwnego, że także odcisnął się z świadomości fanów i dał inspirację wielu projektom, między innymi dwóm filmom, z których jednak dokończony został tylko jeden. trzydziestominutowy My Little Dashi The Mini Movie z dwa tysiące czternastego roku autorstwa Storm X F trzy, który łączył rzeczywistą grę aktorską z animacjami kucyków. Pierwszy z kolei miał być filmem godzinnym i choć został zapowiedziany przez Johna Morpha w dwa tysiące dwunastym roku, po dwóch latach pracę przerwano z uwagi na trudności w realizacji, dołączając do rosnącej listy doko- niedokończonych fanowskich projektów.
Przy okazji My Little Dashi nie można nie wspomnieć o polskiej komie autorstwa Freya, która została wydana niedługo potem na F G E i, choć powstając całkowicie niezależnie, ukazywała podobną historię. Tym razem jednak opisywała historię Bronego spotykającego ludzką wersję Fluttershy, a relacja między nimi miała charakter romantyczny, a nie rodzicielski. Chciałbym też wspomnieć o jeszcze dwóch fanfikach, które choć nie osiągnęły tak ważnego statusu w fandomie, mocno zapadły mi w pamięć. I co ciekawe, obydwa opublikowane zostały na FimFiction w podobnym czasie, bo jedenastego i dwunastego lipca dwa tysiące jedenastego roku. Pierwszym z nich jest Silent Ponyville autorstwa Sam Rose'a, będące, jak sama nazwa wskazuje, horrorem silnie inspirowanym serią gier Silent Hill. Jego bohaterką jest Pinkie Pie, która zaczyna miewać koszmary. Gdy tradycyjne metody zawodzą, zgłasza się do Twilight, która rzuca na nią czar, w wyniku którego różowa klacz przenosi się do alternatywnej wersji Ponyville, będącego spowitym mgłą i zamieszkanym przez potwory. Aby się wydostać, Pinkie będzie musiała rozprawić się z własną tragiczną przyszłością. Silent Ponyville było pierwszym z serii czterech fanfików dzielących się ze sobą tytuł. Ponadto w skład uniwersum wchodzi jeszcze kilka opowiadań pobocznych, nie będących horrorami i nie wymaganych do zrozumienia fabuły, ale stanowiące przydatne tło. Drugim, mniej konwencjonalnym fanfikiem, opierającym się na ciekawej koncepcji, jest Somewhere Only We Know, napisany przez Patchwork Poltergeist. Wydarzenia z serialu są w nim bowiem niczym więcej niż marzeniami sennymi starzejącej się klaczy imieniem Rainbow Dash, zamieszkującej małą stajnię w wiejskim gospodarstwie w okolicach przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku. W dwa tysiące dwunasty rok fandom wkracza z pełnym rozmachem. Populacja bronych nadal rośnie w szybkim tempie, a każdy tydzień rodzi setki fanowskich dzieł, grafik, opowiadań czy klipów na YouTubie. Fani przesiadują na imageboardach, blogach i forach oraz coraz częściej spotykają się w realu. Pomimo niemałego hejtu ze strony ludzi postronnych, kucyki zalewają internet i nawet trafiają do mediów mainstreamowych, a towarzyszą im hasła Love and Tolerate i Be Brony, Be Proud. I nic nie wskazuje na to, by trend ten miał w najbliższym czasie się zmienić. Zgłębianie się fandom dwa tysiące jedenastego roku potrafi dać zajęcie na kilka letnich wieczorów dzięki bogactwu materiałów źródłowych i ich opracowań. Zainteresowani kulturą czanową, ledwie muśniętą przeze mnie w tym odcinku, znajdą informacje na wspomnianej już stronie gyropedia kropka fandom kropka com. Fani fanowskiej twórczości z kolei wiele skorzystają z artykułów na m l p fanart kropka fandom kropka com. Początki polskiego fandomu opisane są zaś na my little fandom kropka fandom kropka com. Niezmiennie też polecam źródła w postaci starych wpisów na blogach Equestria Daily i For Glorious Equestria, a także licznych forach fanowskich. Szczególnie należy tu wspomnieć o wywiadach z Jasonem Thiessenem i Lauren Faust z dnia czternastego i szesnastego września dwa tysiące jedenastego roku, opublikowanych na pierwszym z tych dwóch portali, które nie tylko traktują o produkcji serialu, ale też, a może nawet przede wszystkim, świetnie ukazują klimat przedednia premiery drugiego sezonu, która nadeszła siedemnastego września. Warto też zapoznać się z dziełami, które zaprezentowałem w niniejszej audycji, gdyż nierzadko stanowią one podstawę wielu odniesień w późniejszej twórczości. W przypadku fanfików szczególnie przydatne w tej kwestii jest oczywiście fanfiction, choć należy pamiętać, że rzadko trafiły tam utwory powstałe przed dziesiątego lipca dwa tysiące jedenastego roku. Nie jest to jeszcze oczywiście koniec opowieści o tym roku. Została nam bowiem reszta bogatej twórczości fanowskiej, którą omówię w następnej audycji. Tymczasem jednak pora już kończyć ten odcinek. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.